Spotkaliśmy się dzisiaj ze względu na obchody jubileuszu setnej rocznicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Zielątkowie. Ta uroczystość rozpoczęła się częścią oficjalną poświęconą historii jednostki, odznaczeniom dla strażaków, a obecnie występy ludowego zespołu Chludowianie, a później to już część e, taka bardziej relaksacyjna i impreza dla wszystkich mieszkańców wsi i gminy Suchy Las.
Wszystkie jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie gminy mają swoją historię, mają swój potencjał i dzisiaj mają swoją markę i myślę, że to jest bardzo mocno w tej chwili doceniane przez mieszkańców tych miejscowości, w których te jednostki są.
Pod, podczas imprezy zostało wręczone takie najbardziej prestiżowe odznaczenie. Pan Teodor otrzymał medal za najwyższe zasługi e, dla Straży Pożarnej, dla Ochotniczej Straży Pożarnej, a druhowie jednostki otrzymali, e, ci aktywni druhowie otrzymali odznaczenia złote i srebrne e, za swoją aktywność, za swoje oddanie, za to, co robią dla jednostki. Również były przyznane wzorow-, odznaczenia wzorowy strażak i wysługi lat, czyli odznaczenia za to, ile dany strażak jest już w służbie czynnej.
Mają ogromny zapał. Ja byłem bardzo, bardzo podbudowany widokiem tych młodych ludzi, którzy niebawem zasilą szeregi tych dorosłych formacji strażackich. No jest tradycja, jest świetna konsolidacja społeczna, jest szacunek, jest relacja taka wspólnotowa, więc rola i znaczenie tej straży zielątkowskiej jest na pewno bardzo, bardzo duże.
E, tutaj strażacy są e, podstawą życia, raczej tworzą to, co jest jakby podstawą kręcenia się wokół, organizują imprezy, wspierają wszystkie festyny, wspierają imprezy, wychodzą z inicjatywą spotkań dla dzieciaków, dla starszych. To jest po prostu jedna wielka rodzina.